Zapraszamy na kolejną zwariowaną przygodę mopsa Budynia. Rozdział pierwszy. Mikołajkowy podstęp. Na wiejskim podwórku panował zwyczajny, jesienny spokój. Aż tu nagle koza Klementyna wpadła niczym śnieżna lawina. Dzwoneczek na jej szyi dzwonił doniośle, a oczy świeciły jak lampki choinkowe. Budyń, budziochu! Zawołała, podskakując radośnie. Jutro są Mikołajki i z tej okazji robimy wielkie rozdawanie prezentów. Każdy zwierzak wylosuje, kogo w tym roku obdaruje. Mops, zwinięty w kulkę pod starym dębem, tylko leniwie otworzył jedno oko. No i co z tego? Mruknął. Ja nie mam głowy do prezentów, ani pomysłów, ani czasu. Poza tym, co to za frajda dawać komuś coś za darmo? Klementyna aż parsknęła. Ale przecież ty też dostaniesz prezent, głuptasie, powiedziała z tajemniczym błyskiem. Wtedy stało się coś magicznego. Uszy Budynia uniosły się jak antenki, a jego oczy rozszerzyły się tak szeroko, że mogłoby się w nich zmieścić całe podwórko. Prezent dla mnie? Wymamrotał. Taki prawdziwy? A jakże? Uśmiechnęła się koza. Ale żeby dostać, trzeba też coś dać. Chodź, losujemy. Wszystkie zwierzęta ustawiły się w kółku. Kura Zośka poprawiała piórka, szczur Rysiek marszczył wąsy, gąsior Gucio dumnie prostował szyję, a kot Miecio lizał futerko. Budyń, choć początkowo był niechętny, też się ustawił. Klementyna trzymała wielką czapę Mikołaja, do której wrzuciła pocięte karteczki. Losujemy! Zwierzaki wkładały łapy, kopyta i dzioby do czapy, aż w końcu przyszła kolej Budynia. Zamieszał łapką i wyciągnął zwinięty papierek. Rozwinął go ostrożnie. Gucio! Przeczytał. Gąsior puścił mu oko. Mops uśmiechnął się krzywo. No pięknie! I co ja teraz mam mu dać? Chyba niepotrzebnie brałem udział w tej zabawie. Ale po chwili przypominał sobie, że sam też dostanie prezent. Natychmiast w jego głowie pojawiła się myśl. Tak sprytna, tak błyskotliwa, tak budyniowa. Przecież ja wcale nie muszę robić czegoś wyszukanego. Mruknął do siebie.
A prezent i tak dostanę. Ach, Budyń, jesteś geniuszem. Rozejrzał się chytrze po podwórku. Jego wzrok padł na śmietniki. Ho, ho, ho! Mops aż podskoczył. Tam na pewno znajdziemy coś odpowiedniego dla Gucia. Wskoczył do kontenera i po chwili wygramolił się z triumfalnym wyrazem pyszczka. W łapie trzymał kawałek starego, porysowanego szkła. Bingo! Szepnął. Gucio uwielbia się przeglądać w wodzie. Powiem mu, że to wyjątkowe, magiczne zwierciadło, które kiedyś było w pałacu i oglądał się w nim sam król. Lustro, co spełnia marzenia gąsiorów. Budyń widział to już oczyma wyobraźni. Jak Gucio się zachwyca, jak mu dziękuje, a on za nic nie robienie dostaje jakiś pyszny, soczysty, niezwykły prezent. Wieczorem obserwował, jak Pola razem z mamą przygotowywały ciasteczka i mleko dla Mikołaja. W kuchni brzęczały blaszki do pieczenia, a w powietrzu unosił się słodki aromat wanilii. Mops siedział w ukryciu pod stołem, oblizując się tak zamaszyście, że aż z nosa wylatywały mu bąbelki śliny. Mmm, delicje! Ależ to pięknie pachnie! Zamruczał cicho. Pani Klaudia ustawiła talerzyk przy kominku i powiedziała do córki: Polcia, pamiętaj, by zawiesić skarpetę na drzwiach pokoju, żeby Mikołaj, o ile przyjdzie, miał gdzie włożyć cukierki. Zobaczymy, czy byłaś grzeczna w tym roku. Budyń słyszał każde słowo tak wyraźnie, jakby ktoś mówił mu prosto do ucha. Jego oczy rozbłysły jak dwie gwiazdki na choince. Mikołajki to najlepszy dzień w roku! Wyszeptał, czując, jak w jego brzuchu orkiestra marzeń zaczyna wygrywać marsz o słodkościach. A kiedy mama i Pola szykowały się do spania, Mops już wiedział, że w nocy będzie miał bardzo, bardzo ważne zadanie. Rozdział drugi. Nocny Mikołaj. Dom pogrążył się w głębokim, miękkim śnie. Zegar w salonie tykał powoli, a na zewnątrz wiatr przesypywał jesienne liście z jednego miejsca na drugie. Ten pozorny spokój zburzyło powolne sapanie jednego z domowników, który najpierw uchylił jedno oko, potem drugie, a na końcu na jego pyszczku zakwitł najbardziej cwany uśmieszek w całej okolicy.
Budyń jeszcze przez chwilę nasłuchiwał w skupieniu, czy teren, aby na pewno jest czysty, a następnie z powagą godną wielkich odkrywców wyszeptał do siebie. Czas rozpocząć operację Mikołajkowy Skarb. Wyślizgnął się spod koca jak najciszej potrafił. Jego pazurki stukały o podłogę, a on starał się szybko unosić łapki, żeby nie hałasować. Włączam tryb Mops Ninja, szeptał do siebie pełen dumy. Najpierw trzeba było zdobyć ciastka i mleko, które czekały przy kominku na Mikołaja. Zakradł się więc do salonu, nie mogąc powstrzymać cieknącej ślinki, gdy nagle do jego uszu dobiegło ciche siorbanie. A to co za intruz? Czyżby Mikołaj naprawdę zmieścił się w kominie? Mruknął. Wychylił się ostrożnie zza kanapy. W blasku księżyca widać było wyraźnie znajomy kontur. Kot Miecio stał przy szklaneczce i pił mleko jednym długim, przeciągłym siorbaniem. Budyń aż zdębiał. O Miecio! Wyskoczył z ukrycia oburzony. Co ty wyprawiasz? To mleko jest dla Mikołaja! Dla Mikołaja! Czy ty masz na imię Mikołaj? Kot podskoczył przerażony i spojrzał niepewnie. Ja, ja tylko... Mruknął. Ja tylko co? Fuknął Budyń. Chciałeś chyba powiedzieć, ja tylko nie szanuję tradycji. Zawiodłeś mnie, Mieciu. Jestem rozczarowany twoją ignorancją i nieposzanowaniem zasad. Kot z podkulonym ogonem zsunął się w cień i uciekł pod stół, mrucząc zawstydzony. Gdy tylko zniknął, mops zrobił to, po co tu przyszedł. Rzucił się na talerz z ciastkami i wciągnął je jak odkurzacz, tak że nie został nawet jeden najmniejszy okruszek. Mmm, Mikołajki! Uwielbiam Mikołajki! Mamrotał, połykając ostatnie ciasteczka. Kiedy talerz był pusty, Budyń oblizał wargi i rozejrzał się, gotowy na kolejny etap misji. Teraz czas na skarpetę pełną cukierasków, powiedział z nabożną powagą. Zakradł się na paluszkach po schodach. Na drzwiach pokoju Poli wisiała wypchana czerwona skarpeta, która aż kołysała się od słodkiego ciężaru. Mops wpatrywał się w nią, jak w najpiękniejszy widok świata. Ach, czekajcie, moje kochane słodkości, już do was lecę. Jednak był pewien problem, mała przeszkoda. Mianowicie skarpeta wisiała za wysoko. Budyń spróbował najpierw do niej doskoczyć, ale nawet jej nie musnął. Tylko upadł boleśnie na plecy. Auć! Po co wieszać skarpety, skoro można je położyć na ziemi? Ten Mikołaj to musi być jakiś gigant. Trzeba inaczej do tego podejść. Przyniósł poduszkę z salonu. Ustawił ją pod drzwiami, wskoczył na nią, stanął i wyciągnął łapkę tak wysoko, jak tylko był w stanie. Ale jego próby spełzły na niczym i znów pacnął na ziemię. To boli! Jęknął, masując sobie kuperek. Dobra, skoro tak ze mną pogrywasz, to czas wprowadzić plan C. Zapowiedział. Wziął mały rozbieg, wystawił język i ruszył pędem. Jednak zamiast trafić, wbił się pyszczkiem prosto w drzwi. Ała, mój nosek! Teraz już chyba wiem, dlaczego natura dała mopsom taki płaski pyszczek. Jęknął. Do misji specjalnych. Co by było, gdybym miał długi nos i wpadł w drzwi? Ale mops nie poddawał się tak łatwo. Szczególnie gdy w grze było jedzenie. Spróbował jeszcze raz. I jeszcze raz. Za trzecim razem udało mu się chwycić skarpetę pyskiem. Zawisł na niej jak bombka na choince. Wisiał. I wisiał. I wisiał, nie mogąc nic zrobić. Ale nie chciał jej puszczać, bo cukierki pachniały zbyt pięknie. Nagle za jego plecami rozległ się znajomy głos. No pięknie, cwaniaczku, to mnie pouczasz? A sam kradniesz. Budyń chciał odpowiedzieć, ale z jego ust wyleciał jedynie niezrozumiały bełkot. Miecio westchnął z teatralną cierpliwością, po czym wbił pazurki w futerko Budynia i zaczął się po nim wspinać, jak po drabinie. Hej, hej, to boli! Próbował protestować mops, trzymając skarpetę z całej siły. Kot wdrapał się, sięgnął do skarpety, zabrał kilka cukierków i mruknął.
Dopadła cię sprawiedliwość losu, cwaniaczku. Budyń gotował się ze złości. Trząsł się, huśtał, kołysał w nadziei, że zrzuci miecia. Ale zamiast tego trach! Skarpeta pękła. Mops walnął o podłogę z hukiem. Cukierki rozsypały się dookoła niego jak konfety. Moje, moje, tylko moje! Sapnął i rzucił się na słodycze. Jeden, drugi, dziesiąty, dwudziesty. Wcinał, jakby jutra miało nie być. Kiedy zjadł prawie wszystko, spróbował odejść, ale zdał sobie sprawę, że nie może się ruszyć. Brzuch nabrzmiał mu jak balon i z każdą sekundą pulsował coraz bardziej, powodując nieznośny ból. Budyń legł na podłodze, sapiąc żałośnie. Ale to nie był koniec jego problemów. Nagle usłyszał skrzypnięcie drzwi. Pani Klaudia wyszła z sypialni, chcąc iść do łazienki. Spojrzała, przetarła oczy ze zdziwienia. Uszczypnęła się, myśląc, że to sen, a potem wyrzuciła z siebie. Budyń, ty łapserdaku! Syknęła groźnym szeptem. Coś ty narobił? Wokół leżały strzępy skarpety i papierki po cukierkach. A pośrodku tego bałaganu napęczniały jak kulka mops z miną winnego obżartucha. Psy nie mogą jeść czekolady, to niezdrowe, a w dodatku popsułeś Poli niespodziankę. Westchnęła ciężko. Dla ciebie też przygotowałam skarpetę ze smakołykami, ale teraz jej nie dostaniesz. Za karę. Podniosła Budynia, choć było to zadanie równie trudne, jak niesienie pełnego prezentów worka Mikołaja, i zaniosła go na posłanie. Zapamiętaj sobie, że chytry dwa razy traci, powiedziała pani Klaudia i zgasiła światło. Mops leżał całą noc, nie mogąc zmrużyć oka. Jęczał, skamlał i trzymał się za ogromny, bolący brzuch. I dopiero wtedy zrozumiał, że Mikołajki mogą być czasem bardzo bolesne, szczególnie gdy ktoś się źle zachowuje. Rozdział trzeci. Cena chytrości. Poranek przyszedł cichutko, na paluszkach, a wraz z nim pierwsze wesołe dźwięki. Z salonu dobiegł radosny pisk Poli. A, Mamo, mamo! Mikołaj nas odwiedził. Wszystko zjadł i jeszcze zostawił mi cukierki. Tylko chyba podmienił skarpety, bo wieszałam inną na drzwiach. Budyń leżał na swoim posłaniu, niczym zbolała kluseczka. Brzuch ciągle miał wielki, napięty i pulsujący. Ale gdy usłyszał słowa Poli, na jego zmęczonej buźce pojawił się maleńki, dumny uśmiech. No, chociaż tyle, pomyślał. Wyszedłem na Mikołaja i Pola się cieszy. A dawanie radości dziecku to najlepsza rzecz na świecie, nawet za cenę bolącego brzuszka. Ale zaraz potem przypomniał sobie, jak pani Klaudia powiedziała w nocy, że przygotowała dla niego skarpetę ze smakołykami i że jej nie dostanie. I nagle poczuł, że jego serduszko zjechało w dół szybciej niż sanki z górki. Ech, sapnął żałośnie. Smutny jest los smakosza jedzenia. Jednak po chwili w jego głowie rozbłysnęła nowa myśl. <laughs> Zaraz, zaraz! Przecież było losowanie prezentów. Na pewno dostanę coś ekstra. Muszę go odebrać. Mimo bólu i ciężkiego brzucha, Budyń wytoczył się z posłania niczym beczułka. Stękając, sapiąc i jęcząc, dowlókł się do drzwi. Całe podwórko pokrył pierwszy śnieg, nadając mu magicznej, świątecznej atmosfery. Wszystkie zwierzęta stały już z prezentami. Koza Klementyna machała ogonkiem, kura Zośka skakała z nogi na nogę, a gąsior Gucio dumnie prezentował swoje pióra. W powietrzu panował gwar, śmiechy i ekscytacja. No wreszcie jesteś! Tylko na ciebie czekaliśmy! Zawołała Klementyna, widząc Budynia. Zaczynamy rozdawanie. Każdy po kolei dostawał swój prezent, pięknie przygotowany i starannie zapakowany. Do czasu, aż przyszła kolej na Gucia. Budyń, z miną niewiniątka, wyciągnął przed siebie kawałek wyszczerbionego szkła. Guciu, wszyscy wiemy, że jesteś wyjątkowym gąsiorem i dlatego zasługujesz na najbardziej wyjątkowy prezent, powiedział z udawaną powagą. Mam dla ciebie magiczne, królewskie zwierciadło ze zdrowotnymi właściwościami. Wystarczy przejrzeć się w nim raz dziennie, a twoja uroda nigdy nie przeminie. Gąsior zmrużył oczy. Hmm, Dziwne ono jakieś. Nie wygląda, jakby miało w sobie magię. I ma kilka zadrapań. Ale dziękuję. Liczy się przecież gest. Wtedy wtrącił się szczur Rysiek, dumnie prężąc wąsy. Budyń, co ty za kity tu wciskasz? Przecież to szkło ze śmietnika. Wczoraj je wyrzuciłem, bo było już brudne i porysowane. Wstawiłem sobie nowe. Wszystkie zwierzęta spojrzały z rozczarowaniem na mopsa. Gucio pokiwał głową z żalem. A przez chwilę nawet pomyślałem, że naprawdę jest magiczne i że będę wiecznie piękny. Oj tam, oj tam! Sam przecież powiedziałeś, że liczy się gest. A propos gestów, to kto przygotował prezent dla mnie? Nagle zza kurnika wyłonił się kot Miecio, drapiąc się po uchu z niewinną, ale bardzo wymowną miną. Nie tak prędko, cwaniaczku. Prezenty są dla tych, co byli grzeczni. A ty wczoraj w nocy zjadłeś wszystkie cukierki Poli i jej ciastka. Zwierzęta spojrzały na mopsa, jak na najgorszego łakomczucha w historii mikołajkowych świąt. Budyń próbował się bronić. Chciał coś powiedzieć, tłumaczyć, protestować. Ale brzuch bolał go tak bardzo, że tylko pisnął cicho i opadł na śnieg jak naleśnik. Koza Klementyna pokręciła głową z rezygnacją. Bardzo nieładnie, Budyniu. Wylosowałam ciebie i miałam ci wręczyć ogromnego piernika. Słodziutkiego, mięciutkiego, pachnącego miodem. Mops uniósł lekko uszy, jakby chciał powiedzieć: ojej, to brzmi cudownie. Ale że byłeś niegrzeczny, łakomy i oszukiwałeś, ciągnęła Klementyna, to dostajesz prezent, na jaki zasługujesz, czyli rózgę. A twój piernik dostanie Gucio, żeby nie czuł się poszkodowany. Gąsior aż zapiszczał z radości. Niech to piernik trzaśnie. Uwielbiam Mikołajki. Rozłożył skrzydła i zaraz podzielił się ze wszystkimi zwierzętami, rozdając po kawałku. Na końcu podszedł do mopsa. Proszę, Budziochu, powiedział przyjaźnie, podstawiając mu kawałek piernika. W ten wyjątkowy dzień chodzi o to, by dawać, a nie brać. Budyń spojrzał i aż skrzywił się z bólu.
Nie mogę patrzeć na jedzenie, wymamrotał, przewracając oczami, a jego brzuch głośno zaburczał, jakby chciał potwierdzić jego słowa. Zwierzęta parsknęły śmiechem. No proszę, zaśmiała się kura Zośka. To prawdziwy cud mikołajkowy. Mops, który odmawia jedzenia. Budyń nawet nie miał siły się obrazić. Tego dnia nauczył się, że chytry dwa razy traci oraz że nie warto oszukiwać i kombinować, bo Mikołajki to nie dzień brania, tylko dawania. Hej, jesteś tam jeszcze? Jeśli doceniasz to, co robimy, zostaw subskrypcję na kanale oraz komentarz i lajka pod tym filmem. Dla ciebie to nic wielkiego, a nam pomoże w tworzeniu kolejnych wciągających bajek. Dziękujemy i życzymy słodkich snów.